Skierujmy nasze serce i myśli ku temu wszystkiemu, co wyraźnie obiecał Chrystus. Obiecał ludziom ubogim, smutnym, płaczącym, cierpiącym prześladowanie. Zmierzamy do pełni Królestwa Chrystusowego, a ono jest tylko w niebie. Tam jest niczym nieograniczone i w swojej pełni wieczne. To jest zupełnie inny wymiar rzeczywistości, tajemniczy i niezbadany. Nawet ktoś, kto miał tę łaskę i przez chwilę mógł to zobaczyć, miał ogromną trudność w opisaniu tego, co doświadczył. Jest to rzeczywistość wymykająca się naszym ułomnym zmysłom. Stąd w pełni oddaje to tekst biblijny, pisząc, że ani oko ludzkie nie widziało, ani ucho ludzkie nie słyszało, ani serce nie zdołało pojąć, co Bóg przygotował tym, co Go miłują, którzy Jemu wierzą i ufają. Albowiem wielka nagroda jest wasza w niebie. Jezus wielokrotnie mówił o istnieniu nieba. Idę wam przygotować miejsce. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Przecież nasz doczesny przybytek niszczeje. Więc będziemy mieli dom nie ręką uczyniony i to wiecznie trwały w niebie. Prawdę zawartą w Piśmie Świętym z całą stanowczością potwierdza Kościół ustami papieży, iż niebo naprawdę istnieje. Nasze życie ziemskie jest kruche, czasowe, nietrwałe, ale Chrystus zachęca nas. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Królestwo Chrystusa, które tutaj z wielkim trudem budujemy, ma ciągły wymiar w czasie i nie kończy się wraz z naszą śmiercią. Wręcz odwrotnie. Ono wówczas ukaże swój blask i niezwykłość. Przyjdę powtórnie i zabiorę was tam, gdzie ja jestem.
Nasza myśl o niebie może nas niejednokrotnie wspomagać w pokonywaniu różnych trudności czy pokus. Chrystus zstąpił z nieba na ziemię nie po to, aby nas potępiać, ale zbawić. Właśnie po to Syn Boży cierpiał, umarł na krzyżu i zmartwychwstał, abyśmy z Nim królowali wieczności. W naszym nauczaniu tak często wspominamy o grzechach, pokusach, szatanie, ale potrzebujemy ciągłego rozbudzania pragnienia nieba. Ono jest naszą upragnioną ojczyzną i ziemią obiecaną. Dusze w pełni miłujące Boga w sposób intuicyjny pojmują urodę nieba i odnajdują w sobie tęsknotę za nim. Gdzie leżała ogromna siła i spokój ducha pierwszych chrześcijan, kiedy znosili straszne tortury i ponosili męczeńską śmierć? Czy środki uśmierzające ból byłyby w stanie czegoś takiego dokonać? Szczególną siłę dawała im tęsknota za niebem. Chociaż święty Szczepan Męczennik, który miał tę łaskę zobaczyć niebo, pozostając jeszcze tu na ziemi. Święty Paweł miał także wizję nieba i usłyszał tam tajemne słowa, których nie godzi się powtarzać. Święty Jan na wyspie Patmos ma wizję Nowego Jeruzalem. Słudzy Boga będą mu oddawać cześć, będą oglądać Jego oblicze i odtąd nie będzie już nocy, a jednocześnie nie będzie słońca, bo Pan Bóg będzie świecił nad nimi i będą królować na wieki wieków. Niebo to nie tylko jest miejsce, ale przede wszystkim stan dusz sprawiedliwych, które cieszą się absolutnym szczęściem. Niebo jest domeną najwyższego dobra, pełnią dusz, dającą szczęście, które jest nieskończone i przepełniające każdego, które łączy w sobie wszystko, co może uszczęśliwić człowieka. Niebo jest nieopisaną rozkoszą dla wszystkich zmysłów, nagrodą za wszelkie poświęcenie, nagrodą za wszelkie szlachetne czyny, nawet najbardziej ulotne. Niebo jest zaspokojeniem wszystkich pragnień duszy, darem radości wciąż intensywnej i zawsze spełnionej.
Niebo to rozkosz ducha, objawieniem nadnaturalnych tajemnic, ich przyczyn i wzajemnych relacji. Jest źródłem wiedzy o wspaniałym wpływie opatrzności na rządy świata i postępowanie każdej duszy. Niebo to nie jest miejsce dla tych, którzy nigdy nie grzeszyli, ale nagroda dla tych, którzy potrafili się upokorzyć, uznać swoją winę, powrócić do pierwszej miłości. Będzie jej wiele odpuszczone, bo wiele umiłowało. Tomasz à Kempis napisał: Pomyśl, synu, o owocu twych trudów, o ich prędkim końcu, wielkiej nagrodzie, a nie poczujesz ich ciężaru i twa cierpliwość znajdzie w niej pociechę. Za odrobinę woli, której się tu dobrowolnie wyrzekasz, będziesz miał na zawsze swą wolę w niebie. Tam znajdziesz wszystko, czego chcesz i wszystko, czego możesz zapragnąć. Tam będziesz używał wszelkiego dobra bez obawy jego utraty. Tam twoja wola z moją zjednoczona nie będzie już pragnąć niczego zewnętrznego, ani wyłącznie osobistego. Tam ci się nikt nie sprzeciwi. Nikt się na ciebie nie będzie uskarżać. Nikt nie przeszkodzi, nie zawadzi. Lecz wszystko, co upragnione, stanie zaraz przed tobą, zaspokoi i po brzegi wypełni twoje serce. Tam oddam ci chwałę za wycierpiane zniewagi, szatę wesela za smutek, za ostatnie miejsce stolicę królewską na wieki. Tam się okaże owoc posłuszeństwa. Tam znajdziesz radość za trud pokuty, a wieniec chwały za pokorne posłuszeństwo. W ciągu całego roku kościelnego i prawie w każdym tygodniu wspominamy w liturgii jakiegoś świętego czy błogosławionego. Wspominamy ich, wzywając ich wstawiennictwa, aby oni pomogli nam dojść do stanu, jaki oni już teraz przeżywają. Myśl o wiecznym zjednoczeniu z Bogiem była dla nich ogromną energią do pokonywania trudności życia, łącznie ze śmiercią męczeńską.
Możemy powrócić do czasów nam bliższych i zacytować słowa świętej Faustyny zapisane w jej dzienniczku, a dotyczące wizji nieba. Dziś w duchu byłam w niebie i oglądałam te niepojęte piękności i szczęście, jakie nas czeka po śmierci. Widziałam, jak wielkie jest szczęście w Bogu, które się rozlewa na wszystkie stworzenia, uszczęśliwiając je. To źródło szczęścia jest niezmienne w swej istocie, lecz zawsze nowe, tryskające uszczęśliwieniem wszelkiego stworzenia. Rozumiem teraz świętego Pawła, który powiedział: ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. O mój Boże, jak mi żal ludzi, którzy nie wierzą w życie wieczne. My, wierni Kościoła katolickiego, mamy niezłe warunki do tego, aby zdobyć życie wieczne. Módlmy się o to, aby wieczny Sędzia wziął nas do swojej chwały i dał nam posiąść królestwo przygotowane dla nas od założenia świata.